W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak możecie uzyskać większą wydajność komputera, nie ponosząc przy tym żadnych dodatkowych kosztów, a nawet możecie troszkę zaoszczędzić na prądzie. Pokażę Wam też, jak ustawić komputer półpasywnie, czyli na przykład tak jak ten za mną, żebyście nie słyszeli cały czas hałasu wentylatorów, oraz pokażę Wam, jak te ustawienia wpływają na osiągi Waszego komputera, temperaturę oraz pobór prądu. Czym w ogóle będziemy się zajmować w dzisiejszym odcinku? Będzie to pokrótce optymalizacja ustawień danych podzespołów procesora, pamięci RAM oraz karty graficznej. Będzie się to odbywać za pomocą overclockingu połączonym z undervoltingiem. Overclocking, czyli podwyższenie efektywnych zegarów naszych podzespołów, co będzie skutkowało wyższą wydajnością, a undervolting zaś będzie odpowiadał za obniżenie napięcia tych podzespołów, co skutkować będzie mniejszym poborem prądu oraz mniejszą wydzielaną temperaturą. Teoria jest pokrótce znana, więc możemy już przejść powoli do praktyki. Do praktyki będą nam potrzebne programy. Programy, które albo nam ułatwią proces, albo go po prostu umożliwią. Do programów, które umożliwią nam ten proces, należy zaliczyć MSI Afterburner. Tego programu użyjemy do optymalizacji pracy karty graficznej. Heaven Benchmark, czyli program, który obciąży nam kartę graficzną, Cinebench, by przetestować wydajność i stabilność procesora oraz pamięci RAM, TestMem5 do testowania pamięci RAM oraz program HWInfo, który będzie informować nas o stanie naszych podzespołów, na przykład o zegarach, napięciu, temperaturze czy poborze prądu. Dobrze jest też posiadać jakieś gry, które są czułe na błędy pamięci RAM, procesora czy też karty graficznej. Do takich gier należy zaliczyć Cyberpunka czy też Horizon Forbidden West. One bardzo szybko wyrzucają, jeżeli jest jakiś błąd w ustawieniu. A do ustawienia procesora oraz pamięci RAM nie będziemy potrzebować żadnego zewnętrznego programu, ponieważ będziemy ustawiać to w BIOSie. Musicie o tym pamiętać i mieć tego świadomość, że takie działanie, nieumiejętne działanie, nieodpowiedzialne działanie może prowadzić do na przykład spalenia procesora czy uszkodzenia pamięci RAM. Nie możecie dawać jakichś niewyobrażalnych napięć procesorowi, czy nie możecie dowalić 1,8 V na pamięci RAM, bo prawdopodobnie je uszkodzicie. Polecam albo skorzystać z for, albo skorzystać na przykład z pomocy czata GPT i wpisać, jakie są bezpieczne, optymalne ustawienia dla waszego procesora, karty graficznej, czy też pamięci RAM. Wiadomo, że to, co wypluje nam AI, trzeba traktować z przymrużeniem oka, ale będziemy już mieć jakiś punkt odniesienia. I też należy pamiętać, że my będziemy tutaj zmniejszać napięcie, a nie zwiększać napięcie. Jeżeli damy za małe napięcie, komputer po prostu się nie uruchomi, powróci nam znów do BIOSu z fabrycznymi ustawieniami BIOSu. Nic się nie stanie. Jeżeli przedobrzymy z napięciem w górę, wtedy możemy popalić nasze podzespoły. Ale że my tutaj tego nie będziemy robić, no to za bardzo nie ma ryzyka. Przechodzimy do działań praktycznych, a po praktyce pokażę Wam wyniki testów porównawczych przed i po optymalizacji i sami ocenicie, czy jest to warte poświęcenia chwili czasu. Na samym początku idziemy od razu do opcji ustawienia wentylatora, żeby pożegnać wycie komputera. Znajdujemy złącze, pod które podpięliśmy nasze wentylatory, zmieniamy ustawienia na manual. Jeżeli chcecie ustawić wentylatory półpasywnie, a nie tylko żeby kręciły się ciszej, musicie przejść na opcję voltaż, bo najczęściej PWM-em nie da się zejść poniżej zakresu pracy wentylatorów. I ustawiamy własną krzywą. Jeżeli źródło odczytu temperatury jest inne niż CPU, to dajemy CPU. Należy pamiętać, że każda płyta może mieć troszkę inaczej nazwane lub umiejscowione te opcje, ale ogólny sens tych ustawień jest taki sam. U mnie akurat jest to płyta Z690 od Gigabyte'a wraz z Intelem 14600K, czyli odblokowaną jednostką, więc ja u siebie będę mógł zmienić mnożnik. Najlepiej robić to na najnowszej wersji BIOS. W moim przypadku na wstępie wyłączamy Intel Default Settings. Jak sama nazwa wskazuje, nie będziemy mieć tej opcji na AMD. Następnie wyłączamy IACEP, bo jest to opcja, która ogranicza nam spadki napięcia, przez to trzyma zbyt wysokie napięcia i generuje nam wysokie temperatury, co skutkuje thermal throttlingiem. Tak naprawdę już wyłączenie IACEP powinno nam dać fajne rezultaty w postaci zmniejszenia temperatur i podwyższeniu wydajności. Ale nam to jednak nie wystarcza. Szukamy opcji Load Line Calibration, w niektórych BIOSach zwaną LLC. Ustawiamy odpowiedni tryb. U mnie najlepiej sprawdził się Turbo. AC/DC możemy zostawić na auto. Szukamy ustawień V-Core i przechodzimy na tryb Adaptive. Niektórzy robią to na Fixed, ale ja wolę Adaptive z negatywnym offsetem. Ustawienia te różnią się tym, że Adaptive będzie nam ustawiał napięcie w czasie rzeczywistym do tego, co akurat dzieje się z naszym procesorem, a Fixed będzie trzymał cały czas to samo napięcie. Przechodzimy do opcji V-Core Offset i ustawiamy wartość z minusem. Ja polecam zacząć na przykład od minus 0,05 V. Możemy dorzucić również negatywny offset do CPU Ring, ale aż takiego wpływu to nie będzie mieć. Szukamy opcji Turbo Power Limits i dajemy Power Limit 1 oraz 2, takie jak sugerowane przez producenta. Moim założeniem jest to, by po zakończeniu optymalizacji procesora Power Limit nie był w ogóle potrzebny, ponieważ pobór prądu regulujemy opcjami, które już wstępnie mamy ustawione. Wpisujemy Core Current Limit na sugerowany przez producenta. W tym momencie możemy przerzucić się do Cinebencha i sprawdzić, jak zachowuje się nasz procesor. W tym momencie mamy wstępnie zrobiony undervolting i jeżeli nie posiadasz procesora z dopiskiem K lub nie posiadasz płyty głównej na chipsecie Z lub po prostu nie chcesz podkręcać swojego procesora przy jednoczesnym undervoltingu, to dla Ciebie przygoda może się już tutaj skończyć, ale nam to jednak nie wystarczy. Ustawiamy wyższy mnożnik w Performance CPU Clock Ratio. Przechodzimy do testu Cinebench i sprawdzamy w HWInfo, jak zachowują się nasze ustawienia. Jeżeli coś jest nie tak, wracamy i schodzimy z agresywnością ustawień. Ale jeżeli po testach wszystko działa, to są dwa wyjścia. Albo jesteś zadowolony z tego, co jest i zostawiasz jak jest, albo kombinujesz dalej z ustawieniami procesora.
Jeżeli procesor mamy już opanowany, możemy jeszcze dorzucić kosmetykę pamięci RAM. Najprościej jest odpalić profil Expo lub XMP, w zależności od tego, jaką macie platformę, i po prostu go udoskonalić. Ręcznie wybieramy taktowanie pamięci, możemy zacząć od wyższego i analogicznie, tak jak z procesorem, jeżeli coś nie działa, to schodzimy z ustawieniem. Jeżeli dajemy wyższe taktowanie niż stokowe, to timingi pamięci dajemy luźniejsze niż są w tym wczytanym profilu XMP, po to, żeby najpierw znaleźć maksymalne taktowanie. Jeżeli znajdziemy już maksymalne taktowanie, to wtedy dopiero zaczynamy zacieśniać timingi. Jeżeli działamy na platformie Intel, to ustawiamy tryb Gear 2, jeżeli działamy na platformie AMD, to ustawiamy tryb Gear 1. Są to ustawienia trybu działania kontrolera pamięci. W Gear 2 kontroler działa w stosunku 1 do 2 do pamięci, a Gear 1 ma stosunek 1 do 1. Z tego też względu na AMD jest ciężej osiągnąć wyższe taktowanie. Najczęściej w nazwie profilu XMP Expo oprócz taktowania i timingów jest też napięcie. To samo napięcie ustawiamy ręcznie, a najczęściej dla DDR5 będzie to 1,4 V, a dla DDR3 1,35 V. Ręcznie również ustawiamy bezpieczne ustawienia kontrolera pamięci. W moim przypadku jest to 1,2 V. Można ustawić ręcznie również napięcie VCCSA. Jest to napięcie kontrolera odpowiedzialnego m.in. za pamięć RAM, ale też na przykład interfejsy PCI Express. Po takim podstawowym ustawieniu znów wracamy do testów. Testujemy stabilność Cinebenchem oraz TestMem5 z profilem Extreme. Analogicznie do procesora. Jeżeli coś jest nie tak, wracamy i schodzimy z agresywnością ustawień. Możemy przejść do optymalizacji karty graficznej. Tak jak wspominałem, do tego najlepiej sprawdzi się program MSI Afterburner, a podczas instalacji należy zaznaczyć instalację RivaTuner. Po uruchomieniu programu przechodzimy do ustawień i zaznaczamy opcję pozwalającą na kontrolowanie napięcia. Ustawiamy też opcję wyświetlania danych przez RivaTuner na ekranie. Najpierw odpalamy jakikolwiek benchmark graficzny, na przykład wspomniany Heaven Benchmark, i dzięki tej nakładce sprawdzamy, jaki mamy zegar i napięcie karty podczas obciążenia. Ja akurat napięcie sprawdzam na MSI Afterburner. Po sprawdzeniu klikamy Curve i przechodzimy do ustawień krzywej. U mnie bazowy zegar karta osiągała przy napięciu 1,75 V. W tym momencie mamy parę opcji. Jako że zależy nam na troszkę wyższej wydajności przy niższych temperaturach, to nie robimy ekstremalnego UV. Możemy albo próbować trzymać się zegara producenta przy zejściu z napięciem lub podbić zegar, zejść z napięciem, ale mieć wyższe napięcie niż przy pierwszej opcji. Ja wybrałem pierwszą opcję, bo jest szybsza do ogarnięcia. Odejmujemy od napięcia na początek na przykład 0,1 V. W moim przypadku będzie to punkt 975 mV. Wszystko po tym punkcie zaznacz trzymając Shift, klikając lewy przycisk myszy i przeciągając do prawej. Zniż punkty poniżej swojego punktu, daj swój punkt na zegar, który karta osiąga pod obciążeniem. Po przeciągnięciu punktu naciśnij ptaszek w interfejsie programu, krzywa automatycznie się wypłaszczy. Zapisz ustawienie i przetestuj w stres teście typu Furmark lub w czułych grach takich jak Cyberpunk czy Horizon Forbidden West. Protip do testów: włączasz Cyberpunka, stajesz na dachu samochodu i odchodzisz od kompa. Dzięki temu postać ciągle będzie w ruchu, będą różne scenariusze, a ty możesz odpocząć czy na przykład zrobić obiad. Jeśli po godzinie czy dwóch gra dalej działa, możemy wstępnie uznać, że jest git. Wchodzimy znów do Afterburnera i podkręcamy taktowanie pamięci. Dajemy ptaszek i testujemy. Jeżeli wszystko jest ok, To ostatni element mamy już ogarnięty. No i nie było tak strasznie. Optymalizację mamy za sobą, a teraz spójrzcie tylko na wyniki porównawcze. Zaczynamy od popularnego testu w 3D Mark, czyli TimeSpy. Tak, dobrze widzicie, maksymalny pobór prądu procesora był wyższy niż na stokowych ustawieniach, ale taka wartość utrzymywała się tylko 2 sekundy, a średni pobór mówi sam za siebie. Tak samo jest z maksymalną temperaturą procesora, skoczyła wyżej na 2 sekundy, ale ogólnie średnia temperatura była taka sama. Pozostałe parametry są na korzyść undervoltingu z overclockingiem. 10 minut testów Cinebench R23 stokowo 18 935 punktów, po optymalizacji 24 141 punktów. Jest to spowodowane tym, że na stokowych ustawieniach zegary efektywne nie są trzymane. W symulacji pracy w Blackmagic RAW nasz komputer po optymalizacji również ma lepsze osiągi. A teraz spójrzmy na wyniki w grach. Mam nadzieję, że po tym, co tu zobaczyliście, uznajecie optymalizację za coś, co warto zrobić w swoim komputerze, ponieważ robiąc to z głową, dostajecie lepsze osiągi, niższą temperaturę, niższy pobór prądu i nie musicie inwestować w nowy sprzęt, żeby mieć wyższą wydajność. Jeżeli tak, to zachęcam Was do eksperymentowania na własnym sprzęcie, ale tylko pod warunkiem, że zachowacie szczególną ostrożność i podejdziecie do tego z głową. Oraz jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki, komentarza, a link do wszystkich potrzebnych Wam programów macie w opisie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!